Hejka, szykujemy się do różowego nocowania. Najpierw pokażemy nam nasze piżamki. Jest nas trzy. Zaczynamy. Pierwsza piżama moja.
Oto Julity piżama. Teraz piżama Hani, siostry Julity. Piżama Hani.
Teraz piżama mojej koleżanki Hani.
Hejo.
Piszcie w komentarzach, na ile oceniacie nasze piżamy. A teraz idziemy myć zęby.
Myjemy zęby.
Ja też mogłem.
Ja już zęby umyłam.
Ja też już umyłam zęby. Lecimy dalej.
Tak umyłam.
<laughs>
A teraz będzie bitwa na poduszki.
Dziewczyny zaczynają pierwsze. Hania ma większą poduszkę, a ta ma bardziej twardą. No mega twarda. <laughs> Żyjecie?
Ona nie żyje.
Dobra, teraz ja.
Atakujemy!
A!
Może.
Skończyliśmy bitwę, bitwę na poduszki. Będziemy sobie opowiadać śmieszne historie. <laughs>
Okej, pierwsza Hania mówi śmieszną historię.
Dlaczego kura przeszła przez ulicę?
Odpowiadajcie w komentarzach. Teraz Hania odpowiada.
Hmm. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem.
No to Hania mów. A wy odpowiadajcie w komentarzach.
Bo poszła do McDonalda.
Teraz ja mówię.
Dobra, teraz ty.
Bo była fanem McDonalda.
Aha.
Dlaczego koty wlatują mi na podwórko przez bramkę?
Bo w bramce u ciebie jest dziura.
Tak, to prawda.
Nie mam żadnego śmiesznego żartu.
Julka mu, Julita mów.
Ja nie mam żadnego śmiesznego.
No, opowiadaj sobie.
Eee.
Dawaj jakąś śmieszną.
Wy napiszcie w komentarzach jakiś śmieszny żart. Um, a ja chyba nie mam.
Ja znam Julki, hi- Julity historię. Jak byłam u niej i jeździliśmy sobie rowerami, to, Ju, to Julita, to Julita się zapatrzyła, no.